Filmik o trzech dziewczynach, którzy zginęli w płomieniach. W mieszkaniu. K***a. Filmik o czterech dziewczynach, którzy...
Czy wierzysz w płaską ziemię?
Oczywiście Ziemia jest płaska. Jeżeli ktoś wmówił wam, że Ziemia jest kulą, to musiał być naprawdę przekonujący.
Ale wiesz co, bo powiedziałeś, Piotrek, że niewiele możemy znaleźć w Roswell. No ja się z tą nie zgodzę.
Jakby nigdy nic, Teraz kota odpali.
Radek Gaza, skończ p***ć na tym czacie, żeby ściszył mikrofon. Bardzo dobrze go słychać teraz.
No, Dawid, powiedz, że bardzo dobrze cię słychać.
Bardzo dobrze mnie słychać! Bardzo dobrze mnie słychać!
A to tak bliżej mikrofonu podejdź. Tak, żeby był bliżej.
Bardzo dobrze mnie słychać, kolego, powtarzam, bardzo dobrze mnie słychać. Oki, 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 oki.
Oki.
Oki poki?
Poki.
Za***cie.
Don't talk. Don't
delete the number, please.
They started a huge fight while she was driving. Watch what happens.
Of your nudes and, you know, different sentences that he.
I'm sorry about this.
Don't talk.
Co jest?
Idiot. Next time you touch me, I'll fucking dick. You understand? You understand? Hey, no, Sarah, hang up. These idiots, she posted your fucking number in her cancer Discord, and I was just being polite. She's half your age. She's half your age.
Delete the number, please.
Pull over, dumb.
Dobrze, dobrze.
Pull over, dumb.
Nie można bić.
Pull over. Pull over, dumb.
Dalej, to z auta.
I'm sorry about this.
Dobrze, dobrze zrobił, dobrze zrobił. S**ka go uderzyła, s**ka go uderzyła. S**ka go uderzyła, dobrze zrobił.
Kim był pilot F-16?
5 złotych, dziękuję za 5 złotych, pozdrawiam. Czekaj, odczytamy twojego donata. Na kogo tłumaczył? Odczytam twojego donata, na kogo tłumaczył?
Kocham cię, Dawid.
A ja cię nie, a ja cię nie, człowieku, ja nie jestem k***a gejem. Nie jestem, człowieku, gejem, powtarzam widzowie, nie jestem.
I byłem kiedyś.
Nie jestem i nigdy nie byłem gejem.
I
Powtarzam, nie jestem, nigdy nie byłem, nie byłem gejem. I spierdolaj typie z tym donatem.
My old chair, freezing and uncomfortable in winter, so I'll switch to an autofold gaming chair. One touch, and the lumbar
Aż reklamy ogląda, kur...
spine. Look, it follows your every move. And this seat cushion, lady cools and heats, warm and cozy at the touch of a button.
Dobra, zara idzie do Ryśka.
Been sitting for hours? Just recline and relax. Feels just like lying in bed. Honestly, I can't imagine life without it.
Ile to krzesło kosztuje? Ile to krzesło kosztuje? Zobaczymy, ile to krzesło kosztuje. 5 full euro w dolarach to kosztuje, w dolarach.
5 euro.
Ogrzewane krzesło, ogrzewa.
Na kręgosłup, ogrzewane plecy, ogrzewany dół. Ładne, ładne krzesło, nie powiem, że ja. Bo nie powiem, że ja. Czekaj, Robelini ma live'a, Robelini ma live'a, wyślę mu donate'a. Z całego serduszka cię lubię. Z całego serduszka cię lubię, na 9000%, bo jesteś moim najlepszym kolegą i przyjacielem od serduszka.
O.
I przyjacielem od serduszka na 9000% to ja, Dawid Jasper, robimy live na kanale YouTube Dawid Jasper Live, wejdź na mojego live.
Dobra, czekajcie.
Tu donate wjeżdża. 8 dych?
Dobra, płacę.
O się Rysiek
Blik. Nie się tymi hejterami, którzy cię wyzywają.
O się
Jesteś zajebistym człowiekiem i bardzo cię lubię. Czy widzowie zasłonię ten ekran? Bo będę podawał blika.
Co tam się dzieje?
Uderzył mnie!
Jasper.
Nie przejmuj się.
<laughs> Widz napisał powkę drama.
Jasper.
Nie przejmuj się tymi hejterami, którzy cię wyzywają. Jesteś zajebistym człowiekiem i bardzo cię lubię.
Nie krzycz!
Na 1000%. Wysłałem ci donate'a, to ja Dawid Jasper, robię mojego...
Z całego serduszka cię lubię na 9000%, bo jesteś moim najlepszym kolegą i przyjacielem od serduszka na 9000%.
Też się lubię, Dawid Jasper.
To ja, Dawid Jasper, robimy live na kanale YouTube Dawid Jasper Live, wejdź na mojego live.
O kurde! To zamknij, jak ci przeszkadza. Filmik jest na moim...
Ty, bo w tym PoE, kurwa, można na te filtry swoje dźwięki ustawić. To może jak będzie rare ten divide nowy, to taki dźwięk zrobię.
Kanale YouTube Dawid Jasper Live, wejdź na mojego live.
O kurde! To zamknij, jak ci przeszkadza. Filmik jest na moim...
O Jezus.
Nie krzyczę. Ja się cieszę.
Tu nie rycz. Nie rycz.
JP Miśka, dobra, za JP Miśka masz bana. Żegnam. Za JP Aro masz bana, frajerze. Żegnam. Frajerska chmuro. Nie będziesz mi tato obrażał i brata, śmieciu.
Dawid głośniej.
Mówię głośniej, debil! Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra? Spam masz bana. Żegnam. Nauczy się
Ty, było takie coś Sagittarius, o kurwa.
Który to wrócisz?
Jeżeli uważasz, że
Koła,
A, słodki kociarek, łego bego, wysłałem mu te policzki, łego bego. Wysłałem mu te policzki, łego bego, tutaj policzki, łego bego, wysłałem mu policzki, łego bego, tutaj się do niego do cycu, łego bego.
Jedziemy do babci, tam zasady nie istnieją. Czekoladki i ciastka same się do mnie śmieją. Mama mówi nie wolno, a babcia mi wciska, bo miłość babuni jest tak bardzo bliska. Czekoladki i ciastka same się do mnie śmieją. Mama mówi nie wolno, a babcia... Jedziemy do babci, tam zasady nie istnieją.
Stój! Stój, powiedziałem!
Nigdy nie będziemy...
Cicho, jesteś w ciąży, a to jest moje dziecko. Rozumiesz, nie wtrącaj się, nie wtrącaj się, rozumiesz?
Nigdy nie będziemy razem.
Stój, nie mów tak, nie mów tak, rozumiesz?
Jesteś chory, powinieneś się leczyć!
Matylda! Matylda! Matylda, przepraszam.
Matylda w porządku?
Ej, ej,
Coś ty zrobił.
Co ty? Dziewczyny bijesz?
Kajetan, co tu się stało?
Popchnął ją.
Tak. No, żebyś nie słuchał, tak?
Ola, daj spokój, nie teraz.
Kurde, odwaliło ci? No co ty?
Uważaj na dziecko! Uważaj!
Zostań tu, nie ruszaj się.
Nie masz się więcej do niej zbliżać, rozumiesz?
Co ja zrobiłem?
O! To było straszne, straszne, to było straszne, straszne to było. Ja było straszne całe. Naprawdę. To było straszne jak skurwysyn. Filmik o trzech dziewczynach, które spłonęły w pomieszczeniu. Filmik o trzech dziewczynach, którzy zginęli w płomieniach w mieszkaniu. Filmik o czterech dziewczynach, którzy zginęli w płomieniu w mieszkaniu.
Wojanku.
Filmik o czterech dziewczynach, którzy zginęli w płomieniu w mieszkaniu. Program Uwaga!
Filmik
O jest! Jest!
O ja pierdolę.
Dla mnie w tej
O kurwa, o kurwa!
Aby każdego z tych ludzi, którzy przyczynił się do śmierci córki i jej przyjaciółek, po prostu ocenić.
Piwo Janka do białego ranka.
Uważam, że jesteśmy winni to naszym dzieciom.
Ale tragedia, widzowie, ale tragedia, ja pierdolę! Ja pierdolę, widzowie, jaka tragedia! Jaka tragedia, widzowie! Ja pierdolę! 15 lat, raz, dwa, trzy, cztery, dziewczyny zginęły, 15 lat! Ja pierdolę, kondolencje, składam kondolencje!
Jakby nigdy nic, kurwa. Teraz tylko kota odpalił.
Łebe! Łebe! Wasabi! Wasabi! Łebe!
Jakiś taki mniej zielony jest ten język. Trochę jest, ale chyba mniej.
Słuchaj, błagam cię na kolanach, przenieś tak, Kichala, tego Micia, Micie, Midej, ten Ronaldinho i ten kotek w okularach.
Jak mi zrobisz laskę?
Mam chłopaka?
Nie, ja jestem twoim chłopakiem! Ja jestem twoim chłopakiem!
Tak, tak, tak.
Nie, nie, nie. Ja mam chłopaka.
Karina, ja jestem twoim chłopakiem! Nie zdradzaj mi jakiś k***.
Serio?
Ona jest ulanim, ona jest ulanim.
Nie, nie, nie.
Tak, żulani jesteś, kłamczucho!
Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak! Nie pierdol!
Dobra, zrobię wszystko, co będziesz chciał, tylko przenieś ich, okej?
A zrobisz mi loda? Ja ci poproszę?
Wszystko, wszystko.
Wszystko mi zrobisz nawet loda?
Za twój hajs, wszystko.
Za mój hajs, co z moim hajsem? Co, coś? Za pieniądze ci chodzi, już ci kurwa pieniądze chodzi.
Nie, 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 nie. Dobra, przenieś ich.
No, wyszedłem z tego Discorda. Wyszedłem z Discorda. Za moje pieniądze wszystko zrobić. Co za kurwa. Co za kurwa, szmata. Za moje pieniądze wszystko zrobić, szmata. O, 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 o.
Coś.
O, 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 o.
A, to miałem, kurwa. <laughs> Tylko to intro. Ja pierdolę. Pamiętacie, jak ten owca opowiadał o tych gigantach, co piramidy budowali, to tu podobnie jest na tym intrze.
Czy wierzysz w płaską ziemię?
Na intro. Oczywiście Ziemia jest płaska. Jeżeli ktoś wmówił wam, że Ziemia jest kulą, to musiał być naprawdę przekonującym.
Ale wiesz co, bo powiedziałeś, Piotrek, że niewiele możemy znaleźć w Roswell.
No.
No ja się z tą nie zgodzę. Podsumowując, czy wierzymy w lądowanie na Księżycu? Ale wiesz, też jedno jest, czy oni byli, a drugie jest materiały wideo. Antarktyda, no to nie jest taka, jak nam wmówiono, tylko są zielone lądy, złoża.
Jest ogólnoświatowy spisek i nikt nigdy nie wyłamał się z niego na tyle, żeby jakieś zdjęcia sensowne pokazać. Szekspir mógł nie istnieć jako jedna osoba, nie?
Wow.
Podsumujemy tylko jeszcze Jezusa Chrystusa.
Nie jesteśmy jedyną cywilizacją techniczną na tej planecie.
No a te piramidy na przykład, nie?
Czy one naprawdę mają tyle lat, ile mówią?
Wydaje mi się, że problemem jest, że ludzie u władzy są to ludzie odklejeni od rzeczywistości, wzrastali w dobrobycie. Spotkałeś się z ekonomistą, który mówi, że to, co Europa robi, to jest dobre?
Wszystko można zaobserwować, od wilkołaków przez jakieś tunele czasoprzestrzenne. To nie jest tak, że ja ci teraz coś rozwikłam, nie? Może ja też jestem częścią tego spisku.
Putin leciał do Trumpa i wybrał dłuższą drogę zamiast krótszej.
No.
Nie?
Jest szefem Rosji, tak?
Z
No to jest w spisku.
Czy wierzycie w duchy, w świat taki metafizyczny?
Nazywam się Piotr Kosek, prowadzę kanał Astrofaza.
innej.
W 2015 roku w dziwny sposób pojawiliśmy się nagle w internecie, fundowani przez NASA.
No ciekawe, kurwa. Ciekawe. Ciekawe, kurwa.